Zobaczcie, tutaj mamy Toyotę D4D z 2002 roku. Zobaczcie, jak smok wygląda. Była jeżdżona na 10W40, a powinna być na pełnym syntetyku 5W30. Zobaczcie, zrobiłem płukankę. Tutaj ładnie wymyło ten spód. I co się na smoku znalazło. Teraz zobaczcie, co tu jest w misce. Widzicie ten zylc, który się przelewa na dnie? Zobaczcie tam na dole. Także po płukance proponuję zdjąć miskę i zobaczyć, jak to wygląda, żeby nie było żadnych niespodzianek. Jeszcze zobaczmy, czy to uda się tutaj wygrzebać. Normalnie aż takie wiórki są, zobaczcie. Ale tego grubo jest. Grubo i dużo. <laughs> Uważajcie na to, żeby jeździć na dobrym oleju i zmieniać go często. Takie rzeczy właśnie się dzieją od niewłaściwego oleju. Miska olejowa wyczyszczona. Tutaj w tym miejscu była wgnieciona, także pojemność miski się zmniejszała. Zostało to podprostowane. No nie jest to idealnie, wiadomo, ale to chodzi tylko o to, żeby miała właściwy kształt. W tym miejscu jest smok i to było też trochę podniesione, także ten smok też miał problem troszkę z zassaniem oleju. Tutaj mamy też spód silnika wyczyszczony, także jest gotowy do montażu. Także pamiętajcie, że po płukance, jeśli silnik był bardzo, bardzo zabrudzony, warto jest zajrzeć do smoka przynajmniej, zobaczyć z grubsza, jak on wygląda. Zobaczcie, mam tutaj taką prawie nową tulejkę. Tylko troszeczkę uszkodzoną. Nówka. Jakby ktoś potrzebował, Toyota Avensis, nie ma żadnego problemu. Można przyjechać ją odebrać. <laughs> No to teraz tak dla porównania, zobaczcie.
Ta, pamiętajcie, ta jest do odebrania, można ją wziąć za darmo. Zapraszam. Pamiętajcie, kasujcie luzy w zawieszeniu. To jest nie tylko komfort jazdy. Wymieniłem właśnie tarcze hamulcowe. To jest Passat B6. Pokażę Wam, jak wyglądały tarcze hamulcowe. Dość mocno biły. Dobrze, sprawdziłem piastę i zobaczcie teraz, co się dzieje. Dopuszczalne bicie. Tutaj mamy około centymetra od krawędzi tarczy. To jest 5 setek. No zobaczcie, idealnie, praktycznie no, jedną setkę może. Natomiast dopuszczalne bicie, gdybyśmy mierzyli na piaście, to jest 0,02 mm. Ale skoro tutaj mamy jedną setkę, na pewno tutaj jest też wszystko w porządku. Także warto jest to sprawdzić. Radziu, tu mam taką smutną wiadomość dla Ciebie. Mamy tutaj olej. Zobacz. No, głowicę trzeba zdjąć, niestety. Jest pusty zbiorniczek i jest olej na ściankach. Także przykro mi bardzo.